Pojawia się koncepcja broni binarnej. To znaczy, co warto powiedzieć, że my jako, jako ich trzódka zaczęliśmy się bardzo nie tylko rozrastać, ale niektórzy zaczęli podnosić głowy i, i, i zbuntować się, dlaczego my mamy być dojeni, zabijani, że tak powiem, wykorzystywani, a tam sobie żyją na górze, patrzą na wszystko i się dobrze bawią. No więc trzeba coś z tym zrobić, bo to bydło, przepraszam, to jest tylko hipoteza, że ta trzódka się zaczęła burzyć, więc trzeba ją, że tak powiem, tutaj potraktować. Są co najmniej dwie drogi. Pierwsze to troszkę ją uśpić, tak żeby było zjawisko śniętej ryby. I to jest obserwowane. Niezależnie jak i co rozpylają, proszę Państwa, oni nie działają w sposób prosty, oni działają w sposób złożony, inteligentny. Więc wykorzystują to, co już jest, co miało być, czyli maszty G, G M S. Wykorzystują, proszę dalej, szczepienia. Nie wiemy, co jest dokładnie w szczepionkach podawane, ale oni być może robią tak i na to wskazywał Bill Ryan. Ja w to nie wierzyłem, jak on miał wystąpienie na Sobótce i mówił o tym, że jeżeli chodzi o szczepionki, to szczepionki są tylko jednym ze składników tego, co nam mają podać z powietrza. Wtedy nie wierzyłem, że my, czterdziestomilionowy kraj, który się szczyci tym, że wywrócił żelazną kurtynę i komunizm, damy sobie tak łatwo rozpylać coś nad głową. Okazuje się, że to jest, to jest zupełnie dziecinnie proste. Że, dzieci, że jest to dziecinnie proste. I proszę Państwa, sugestie są takie, że to, co wdychamy i co zostaje u nas, zostaje nam w tkankach, przeróżnych biometalach ciężkich i, i, i różnych substancjach, ono interferuje z tym, co wysyłają maszty, które są wszechobecne. Proszę Państwa, maszt, postawienie w tej chwili masztu jest tak zabezpieczone prawnie, że nikt nie ma nic do powiedzenia. W Krakowie, gdzie misternie budowano, nie tak misternie, to wam, to wam zaraz powiem, architekturę, żeby, żeby to miasto miało charakter zabytkowy, w tej chwili się okazuje, że mają być wybudowane kilkudziesięciometrowe, czterdziestometrowe maszty, cała ich sieć. I archi, ar, architekci po prostu się, się za głowy łapią, jak to się wkomponuje. Nikt o nich o to nie będzie pytał. Maszt można postawić każdemu w dowolnym miejscu, nawet na działce. Takie są przepisy. Tak się zabezpieczyli prawnie. Dlaczego? Pytanie dlaczego? To, co jest obowiązkowe na tym świecie, a dążą do tego, żeby szczepionki niedługo były też obowiązkowe. Zadawajmy pytania, dlaczego? Dlaczego coś nam się narzuca? Czy my żeśmy się urodzili w, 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 na planecie, gdzie nikt się o nas O zdanie nie pyta, tylko nam wymusza, że to jest obowiązkowe, to jest obowiązkowe, to jest obowiązkowe. Proszę bardzo. Ta lista jest bardzo długa. Czarni mają, że tak powiem, no, inicjatywę. Proszę Państwa, na czerwono napisałem, ale tego nie widać. A może dlatego warto wytężyć wzrok. Może, może to jest pobudka, może to jest ten budzik, który dzwoni. Bo proszę Państwa, jest takie socjologiczne, czy że tak powiem, tak działa nasza świadomość zbiorowa. Ona sobie podsuwa bodźce, czyli World Trade Center. My żeśmy z Januszem tutaj i inni tutaj, z, że tak powiem, z naszego środowiska robili wystąpienie na temat World Trade Center i byliśmy oburzeni w roku dwa tysiące chyba drugim, zaraz po, po, po drugi, trzeci, zaraz po tych wydarzeniach robiliśmy już, że tak powiem, analizy. Ale nikt o to nie dbał, bo to jest daleko, to jest za morzem. Proszę Państwa, teraz mamy tu pod naszym nosem Smoleńsk. Mamy nad głową, mamy nad głową. Co jeszcze potrzeba, żebyśmy wreszcie powiedzieli nie, zacisnęli zęby i powiedzieli nie? Czy, do, czy, czy poczekamy, aż <clears throat> członek Gwardii Narodowej, bo nie wiem, czy wiecie Państwo, ale to jest oficjalnie, w tej chwili jest tworzona Gwardia Narodowa, dwudziestotysięczna. Czy będziemy czekać, aż człowiek z Gwardii Narodowej będzie nas za głowę wyprowadzał do szczepienia obowiązkowego? Na, na co my czekamy? Czy, czy, je, czy jeszcze coś, coś... To jest testowanie. My, nasza wyższa świadomość, mówię teraz już tutaj, a, porusza wątek ezoteryczny, nasza wyższa świadomość będzie takie zadania intensyfikować. Dlatego jak myślicie, że uda się wam tak przeżyć to życie i tak będzie fajnie, nawet złudzeń nie miejcie.